Wczoraj gadaliśmy o najlepszych graczach sezonu, to dzisiaj dla odmiany pogadajmy o tych najgorszych. Pod uwagę brałem tylko występy na dużych turniejach oraz iglów traktowałem z większym dystansem, przez co znalazł się tutaj tylko jeden. Zostaw łapkę w górę, stary, i pozdro dla wspieraków. Za chwilę zaczynamy, ale przedtem jeszcze... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona C S G O Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i uzyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz dwa dziesięć na start oraz plus dziesięć procent do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z C S A, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze C S G O Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w C S ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. No i na dziesiątym miejscu znalazł się Kadian. Kadian, który miał przyjść do Astralis i je odmienić, a okazało się, że Kadian przyszedł i Astralis pogrążył jeszcze bardziej, chociaż mieli przebłyski, a dokładniej tych przebłysków były dwa. Już na Poce, gdzie zajęli trzecie miejsce i to pokonując jeszcze FaZe w meczu o trzecie miejsce, oraz na finałach Blasta, gdzie doszli do półfinału. Ale to jedyne sukcesy, które Astralis miało pod wodzą Kadiana i raczej te sukcesy dowodzą o tym, że Astralis ma naprawdę bardzo dobry skład, ale właśnie ten styl prowadzenia Kadiana nie do końca pasował w Astralis, no i sam Kadian grał okropnie, bo ma zero osiemdziesiąt dwa rating z dużych turniejów w tym roku, więc wygląda to co najmniej okropnie. I gdy sobie wziąłem graczy właśnie po ratingu, no to <laughs> Kadian był na samym końcu i stwierdziłem, że no kurwa, no trzeba go dać, tym bardziej, że po odejściu Kadiana nagle Astralis ten jeden turniej, co zagrał z HooXim, docierają do finału samego, gdzie prawie pokonują Spirit, więc no Kadian moim zdaniem bardzo zasłużenie <laughs> ląduje na dziesiątym miejscu, takie honorable mention trochę, ale musiał się znaleźć w tym rankingu. Mogłem go dać wyżej, ale mimo wszystko jest to Eagle, od Eagle'a się aż takich liczb nie wymaga. No i też Kadian został zmuszony do zmienienia pozycji, bo całe życie był snajperem, a nagle go wyjebali chyba na kotwicę, więc no siłą rzeczy było ciężko. Ciężko również było odnaleźć się Flameusowi w V P.
Mówię w czasie przeszłym, bo już go z V P wyjebali. Flameus jest dosyć smutnym przypadkiem, bo w Gamer Legion grał naprawdę bardzo nieźle. Tam jeszcze pamiętam, jak z Januszem grali, jak wychodził na tym entry i kasował. No a poszedł do V P, też chyba w V P go właśnie dali na kotwicę. No i przez to Flamus totalnie zginął i ma zero dziewięćdziesiąt trzy rating tego roku, więc jest to bardzo, ale to bardzo słaby wynik, szczególnie jak na gracza, który w zeszłym roku w G L grał naprawdę wyśmienicie. No dobra, bez przesady, był po prostu solidnym zawodnikiem, a w V P totalnie zaginął. Jestem ciekaw, co będzie z Flamusem w dalszej jego przygodzie, gdzie trafi i tak dalej. Jak będzie mu się grało, czy się odbuduje, czy się nie odbuduje, to też jest bardzo dobre pytanie. Ja tam do Flamusa nic nie mam i no fajnie, gdyby się odbudował w jakimś teamie, bo myślę, że potencjał chłopak jak najbardziej ma. Kolejny jest Gravity, czyli zawodnik trzy D Max, który w tym roku wykręcił zero dziewięćdziesiąt jeden rating. Gravity iglem nie jest, bo specjalnie sprawdziłem, ale przecież nie wiem, po co ja to sprawdzałem, skoro wiadomo, że Maka jest iglem <laughs> trzy D Max. I trzy D Max w tym roku nie grało w ogóle tier dwa turniejów, jeździli tylko na tier jeden turnieje i tylko na tych dużych turniejach się obracali, co jest sporą zmianą dla takiego zespołu, który no był raczej tier dwa teamem, ale na tych turniejach no niestety no nie szło najlepiej i nie zrobili żadnych playoff, a nie, przepraszam, w Bukareszcie zrobili playoffy i to jedyne playoffy tej drużyny. I nic dziwnego, bo trzy D Max nie grało najlepiej w tym sezonie, nawet Maka, który zawsze b-, grał bardzo dobrze, w tym roku ma zaledwie jeden zero sześć rating, co jak na Makę jest średnim wynikiem, no ale patrząc na to, że jest iglem i snajperem, no to niby nie tak źle, no ale Maka zawsze miał taki jeden piętnaście rating, coś koło tego, więc no najlepiej nie jest. A jak weźmiemy sobie jeszcze na teamy top dwadzieścia, no to spada, a do tego jeszcze dołożymy duże eventy, to już w ogóle spada prawie do jeden zero, więc no nie był to najlepszy sezon dla Maki i jego drużyny, a Gravity jest tej drużyny najgorszym ogniwem i zapewne zostanie wymieniony. Tylko też no problem trzy D Max jest taki, że to jest w pełni francuska drużyna i ciężko o jakiś francuski dobry graczy, bo naprawdę oni robią co mogą, a i tak nawet takiego Bodego jak ściągnęli, gdzie Body zawsze nakurwiał, no to przyszedł do trzy D Max i już tak nie nakurwia, nie? A on już w ogóle tam we Fnatic zginął trochę, z tego co pamiętam, nie? Jestem ciekaw, jakie ruchy trzy D Max podejmie. Następny jest Skullz z zero dziewięćdziesiąt ratingiem. Skullz jest bardzo ciekawym przypadkiem, no bo Skullz grał w Pain i w Pain Skullz grał co najmniej wybitnie. Dzięki niemu Pain, no można powiedzieć, że nawet dominowało na tej scenie południowoamerykańskiej, ale potem Skullz poszedł do Liquid, który zaczął grać, no, okropnie. I się mówiło, że przez to, że pewnie nie grał z Brazolami, że u swoich grał mu się lepiej, no i Furia stwierdziła, dobra, może faktycznie coś w tym jest, weźmy go. No i co się okazało? Furia wzięła Skullza, a Skullz grał jeszcze gorzej niż grał w Liquid. I naprawdę nie wiadomo, co się z nim stało. Chociaż już pod koniec zeszłego roku było widać, że powoli się odbudowywuje, tak w tym roku pokazał, że no jednak nie do końca i naprawdę bardzo słabo z jego strony to wyglądało. Chociaż jak weźmiemy sobie ze wszystkich meczy, to jest trochę lepiej, bo ma zero dziewięćdziesiąt siedem, ale dalej jest to średni wynik. Średni wynik szczególnie jak na to, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim miał jeden szesnaście rating.
Więc ciekawe, ciekawe co się z nim stało, że tak z roku na rok z zajebistego gracza stał się turbo chujowym graczem. Ciekawe, nie? Co tam musiało się u niego wydarzyć, że aż taki spadek zaliczył. A z Furią, no to w tym roku kompletnie nic nie ugrał, bo dopiero jak Furia go wyjebała, to zaczął coś grać. No i jeszcze standinowo w FaZe, ale też ten Dallas kompletnie nic nie ugrali. Następny jest Lucaozy. Lucaozy to jest gracz Mibru, który również no najlepszego sezonu to za sobą nie ma i doszli jedynie do playoffów w Astanie, ale też trochę na farcie z tego co pamiętam było w tej Astanie dla Mibru. No Mibr jest totalnie przeciętną drużyną i Mibr jest aż tak chujowy, że dwóch graczy Mibru się znalazło na tej liście. W ogóle jak pamiętam, jak pół roku temu, jak robiłem najgorszych graczy zeszłego roku, też było dużo Brazoli i tutaj <laughs> też jest dużo Brazoli, bo za chwilę będzie tych Brazoli znacznie więcej. Poczekajcie. A Lucaozy, no cóż, no nie jest to najlepszy gracz, nie? Zresztą, tak jak powiedziałem, jak cały Mibr, zero osiemdziesiąt dziewięć rating, no nie jest to najlepszy wynik, szczególnie jak na Riflera, który no powinien jednak tych fragów trochę robić. Takie jeden zero jeszcze akceptowalne, no ale takie staty to stary, poniżej jakichkolwiek oczekiwań. Top pięć otwiera kolejny Brazol, czyli Snow. Snow, który mnie zaskoczył, bo ja myślałem, że to jest jakiś młody talent, tak się o nim przynajmniej mówiło, że to jest młody talent, a tu się okazuje, że Snow to jest totalnie chujowy i że <laughs> jeden z najgorszych graczy w ogóle ratingowo. Gdy nie patrzymy na Iglów, to jest drugi najgorszy ratingowo w ogóle ze wszystkich graczy, więc no właśnie, zero osiemdziesiąt osiem rating i zdziwiło mnie to, bo tak jak mówię, myślałem, że to jakiś młody talent, a raczej jest do zmiany w tym Pain i pewnie zostanie wymieniony, o ile jeszcze go nie, jeszcze go nie posadzili na ławkę, no ale raczej go na tą ławkę posadzą. Chociaż no półfinału Majora zrobili, więc czy taki skład wymienią? Zobaczymy, zobaczymy, ale no nie widzę żadnego sensu trzymania go tutaj. Na czwartym miejscu kolejny Brazol, tym razem Brenzan, również z Mibru. zero osiemdziesiąt dwa rating. No naprawdę stary, gorzej to się nie dało. Nie wiem, co oni rob-, robią w tym Mibrze, że grają tak chujowo i też nie wiem, dlaczego ci Brazylijczycy zawsze muszą być najniżej na ty-, <laughs> w tych ratingach. Nie mam pojęcia, może jakaś klątwa, kto wie. A no Brenzan to jest jeszcze gorszy niż Lucaozy i Snow razem wzięci. Tak jak powiedziałem, no nawet nie wiem, co oni tutaj powiedzieć. Chuja ugrali, on jest chujowy, no i tyle, możemy przejść do top trzy, które otwiera Slent z zero dziewięćdziesiąt trzy ratingiem. Mimo tego, że Slent nie ma najniższego ratingu na tej liście, a wręcz bym powiedział, że ma najwyższy, no, ma ex aequo z Flamusem rating, a dałem go tak nisko dlatego, że Slent jest snajperem, a od snajpera jednak się wymaga nieco więcej niż od takiego Anchora, którym jest Flamus, <laughs> więc te zero dziewięćdziesiąt trzy, no, wygląda jeszcze gorzej. Dlatego dałem go w top trzy i nie dziwię się, że Gamer Legion go zmienia. Wręcz się dziwię, że go tak długo trzymali, nie? Bo według mnie mogli już go dawno temu wymienić, a jednak chcieli jeszcze dać mu szansę. No jak widać, tej szansy absolutnie nie wykorzystał. A czy Slent znajdzie sobie jakąś drużynę? Ciężko stwierdzić. Na chwilę obecną raczej będzie mu ciężko, chociaż on grał naprawdę nieźle na początku, nie? Jak teraz patrzę, on z całej przygody w G L ma jeden zero sześć rating, co naprawdę nie jest złym wynikiem. W zeszłym roku jeden zero dziewięć, tylko ten rok jest taki chujowy dla niego, nie wiadomo dlaczego. Więc może jak pójdzie do innej drużyny, no to się odbuduje. Zobaczymy. Na drugim miejscu Techno, który również nie ma najniższego ratingu, bo ma zero dziewięćdziesiąt dwa, no ale przez to, w jakiej drużynie gra, czyli The MongolZ, jakie są oczekiwania wobec The MongolZ i ich graczy, no to no Techno musiał się znaleźć aż tak nisko. Co prawda na Majorze wielokrotnie ratował The MongolZ, no ale to tylko i wyłącznie było na Majorze, tak, to cały rok kompletnie zasysał. Na Majorze zresztą całościowo również zasysał. Ma tylko jeden turniej z zielonym ratingiem i była to Cluj-Napoca. No i jeszcze w Astanie jeden zero dwa, to jest szary rating według H L T V, więc też nie najlepiej. No Techno już od dawna się mówi, że jest do zmiany w The MongolZ, chociaż czy po tym jak zrobili finał Majora będą zrobili zmiany? No właśnie, to też jest dobre pytanie. No i ciężko stwierdzić, ale zobaczymy. Na pewno Techno bardzo często zawodzi, no ale też potrafi nieźle zagrać i wręcz niekiedy potrafi wykierować jakimś klaczem czy czymś, jakimś innym zagraniem. No ale całościowo, no to Techno najlepszy nie jest. Właśnie też się trochę zdziwiłem, bo jak go ogląda, jak oglądałem tego Majora, to raczej miałem takie, że no Techno spoko gra, nie? I faktycznie, w playoffach grał całkiem nieźle, bo ma tylko trzy mapy na minus, a reszta na plus i to taki dosyć spory. Więc gdy zobaczymy sobie jedynie playoffy, no to już ma jeden zero pięć rating, czyli o wiele lepiej. W sensie na Majorze samym playoffy. No, więc w playoffach Majora wyglądał nieźle, no ale mówię, to raczej tylko przebłysk i nic więcej. Ale też właśnie The MongolZ ma ten problem, że nawet jakby chcieli zmienić takiego Techno, no to nie mają zbytnio na kogo, bo nie ma tam zbyt wielu graczy. No bo jak ktoś nie wie, Mongolia może jest duża, no ale mieszkańców to mają tyle co Warszawa i Kraków razem wzięte, no <laughs> czyli dosyć mało. No i na pierwszym miejscu nie kto inny jak N A F. Dałem N A F-a na pierwsze miejsce, bo ma bardzo niski rating, bo ma zero osiemdziesiąt dziewięć na dużych eventach. No i też N A F bardzo po prostu zawiódł. Zawsze N A F był solidnym zawodnikiem, teraz nagle zrobił się okropnym <laughs> zawodnikiem, więc na tym pierwszym miejscu zaszczytnym wśród najgorszych graczy po prostu musiał się znaleźć. No i zobaczymy, N A F podobno jest do zmiany w Liquid, ale o tym więcej mówiłem w odcinku o Liquid, na który zapraszam. I zobaczymy, jak N A F sobie poradzi w kolejnym sezonie, o ile cokolwiek w tym kolejnym sezonie zagra, to się okaże. No i to tyle na dzisiaj, to jest moja topka dziesięciu najgorszych kurwa graczy. <laughs> Nie chciałem tutaj dawać jakichś randomów jak ostatnio, więc no skupiłem się tylko na tych, którzy grają na dużych eventach, żeby ta topka była bardziej atrakcyjna. No i co, wbijajcie na Discorda, bo widzowie każą mi o tym gadać, więc gadam. I na C S G O Skinsa, bo macie tam konkurs. Siemano!